Witajcie, 72. odcinek Niskiego Pressingu. Wracamy po krótkiej wakacyjnej przerwie. Maciek Matwiej, a naszym gościem Jarosław Skrobacz, nowy trener Miedzi Legnica.
Paweł Jantura.
Tydzień przed ligą rozmawiamy z trenerem, trenerze. Witamy serdecznie przede wszystkim na pokładzie Niskiego Pressingu. Dzień dobry. Maćku, kilka słów o
Dzień dobry, witam.
Tak.
naszym gościu.
Kilka słów wprowadzenia. Jarosław Skrobacz, trener m.in. Odry Wodzisław Śląski, Naprzody Rydułtowy, Pniówka Pawłowice Śląskie w latach 2016-2020, trener GKS-u Jastrzębie, trener, z którym GKS awansował z trzeciej ligi aż na zaplecze Ekstraklasy. 1524 dni w roli trenera jastrzębskiego klubu. Od lipca 2020 roku trener Miedzi Legnica. Panie trenerze, jeszcze raz witamy w Niskim Pressingu. I pytanie na start, jak się panu podoba Legnica i czy już się pan tutaj u nas zaadoptował?
Ładne miasto, ale troszeczkę przerażają mnie te jednokierunkowe ulice, bo tutaj <laughs> cały czas nie potrafię się zorientować i co chwilę muszę
Naprawdę?
To pozdrawiamy Zarząd Dróg Miejskich.
nawigację włączyć, żeby gdzieś trafić. Ale tak ogólnie już coraz lepiej, coraz płynniej, ale rzeczywiście ten początek, te pierwsze 3-4 dni poruszania się autem, nawet do Kubusa nie potrafiłem trafić w pierwszym momencie, także na pewno było ciekawie.
Ale jest ogólnie już powoli proces stawania się legniczaninem postępuje.
Tak, już coraz lepiej. Tak, już coraz bardziej, coraz łatwiej.
Panie trenerze, 1524 dni w roli trenera GKS-u Jastrzębie, 4 lata w jednym środowisku. Proszę powiedzieć, odchodząc powiedział pan, że odchodzi pan z GKS-u Jastrzębie dla dobra klubu.
Jak to możliwe?
Może pan nam przybliżyć te okoliczności, co się tak naprawdę zadziało?
Obiecałem sobie, że nie będę tego komentował już i to znowu coś wraca, no i wypadałoby coś powiedzieć. Ale powiem tak ogólnie, no coś już tam, że tak powiem, myślę, że strzeliło, tak, bo problemy zaczęły się już zimą i ja gdzieś już to powiedziałem, że to był taki moment, który chyba sam do siebie mogę mieć pretensje, bo chyba ten moment przegapiłem.
Wypaliło się?
Byliśmy wszyscy w klubie, łącznie ze sztabem, łącznie z zawodnikami, łącznie z całym, no mówię, tym szeroko pojętym klubem jako działacze. Wszyscy byliśmy w takim samouspokojeniu, graliśmy dobrze, przepracowaliśmy bardzo mocno zimę, ale naraz pojawiły się jakieś rysy takie w szatni, konflikty, animozje, środowisko jedno, drugie zaczęły się gdzieś tam wzajemnie ścierać i no i co? No i ja już to mówiłem, że bardzo często jest tak, że niekiedy trzeba mocno walnąć w stół i niestety zrezygnować z jednego czy drugiego dla tego, żeby ta atmosfera już gdzieś tam się nie rozprzestrzeniała i to ognisko, że tak powiem, tej zarazy gdzieś tam, żeby stłumić. Tutaj tego nie zrobiliśmy, czekaliśmy, myśleliśmy, że to wszystko się gdzieś tam samo, nic się samo nie zrobiło, samo to się tylko jeszcze pogorszyło. Zresztą ten efekt jest do dzisiaj, odchodzą zawodnicy, rozbiła się ta szatnia i to nie jest tylko problem, nie jest to tylko problem finansowy.
Pewnie trenerowi szkoda, bo na pewno ten spogląda to na to, co się dzieje w Jastrzębiu z sentymentem. No 4 lata to, jak to Maciek wspomniał, szmat czasu.
Szkoda,
Rzadko się zdarza w piłce, żeby ktoś, w profesjonalnej piłce, żeby 4 lata pracować w jednym klubie.
myślę, że to naprawdę żal, bo włożyliśmy tam mnóstwo pracy. Ten zespół budowaliśmy, nie stać nas było przede wszystkim na żadne jakieś tam poważne ruchy, więc po każdym sezonie robiliśmy te roszady, rezygnowaliśmy z trzech, czterech zawodników w to miejsce, staraliśmy się pozyskać tych, którzy wydawało nam się przynajmniej, że polepszą nam jakość tego zespołu. Tak to funkcjonowało. Okazało się, że dopiero po 3 latach wymieniliśmy dopiero połowę zawodników, tak? Czyli 3 lata trwał proces, żeby wymienić 10 zawodników. To też wskazuje o tym oczywiście, że tak to miało swoje też plusy, bo ten zespół się zgrywał, ale nie zapomnijmy, że wychodziliśmy z czwartego poziomu rozgrywkowego i to była drużyna, która praktycznie spadła, tak, w tym momencie, bo to cudem uratowaliśmy się, chyba wygraliśmy na 6 meczów 5 do końca i uratowaliśmy się przed spadkiem i to był ten zespół, który naraz w przyszłej rundzie już dotarł do ćwierćfinału Pucharu Polski, który zrobił awans.
Dotarliście, tak.
Także budowaliśmy to tak sobie na spokojnie, wiedząc, że nie możemy się wychylać, bo mówię, ściągaliśmy zawodników z tej samej klasy rozgrywkowej, nie udało nam się nigdy, żeby ktoś przyszedł z wyższej i tak to robiliśmy, czyli ten czas pracował dla nas. No i tak jak mówię, no tym bardziej żal, bo tylko sami wiemy. No ja mówiłem, że przychodząc tam przebieraliśmy się w lepiance, a <laughs> odchodząc naraz się zrobiło coś, ale to mówię, to też była zasługa ludzi, którzy tam byli, udawało się jakoś.
Jasne. Trenerze, wspomnieliśmy już tutaj dzisiaj o tym awansie z trzeciej ligi aż do pierwszej. Czy propozycja pracy w Miedzi Legnica odebrał Pan jako docenienie tej swojej pracy? No bo przeprowadzenie klub 3 awanse to i sukcesy w Pucharze Polski, no nie każdy szkoleniowiec może się tym pochwalić. To tak to trener odbiera jako...
Awans zawodowy?
Na pewno to jest olbrzymie wyróżnienie.
O właśnie, dobre pytanie. I czy to dla Pana awans jest? Bo liga niby ta sama.
Na pewno jest to olbrzymie wyróżnienie, na pewno jest to nowe, ogromne wyzwanie, bo to, że tutaj są ambicje jak najwyższe, nie ma się czemu dziwić i to są uzasadnione ambicje, tak, bo te warunki, które tutaj są stworzone.
Bez dwóch zdań, ekstraklasa.
I ja Panowie, powiem wam tylko tyle, że ja od dłuższego czasu moim takim największym problemem było to, że zajmowałem się coraz więcej sprawami niezwiązanymi z boiskiem, niezwiązanymi z treningiem, niezwiązanymi bezpośrednio z drużyną. Marzyłem o tym, żeby trafić do klubu, w którym będę mógł się skupić na tej codziennej pracy, żebym mógł się spokojnie przygotować do następnego dnia do treningu, żebyśmy mogli ze sztabem spokojnie sobie omówić te zajęcia, żebyśmy mogli je również ocenić po treningu.
Żeby mieć komfort pracy.
Tutaj jest to zapewnione. Myślę, że to awans. Myślę, że to awans dla mnie i to też, tak jak mówię, olbrzymie wyzwanie, ale no, tylko myślę, że z tego się trzeba cieszyć.
Trenerze, jaka będzie miedź trenera Jarosława Skrobacza?
O właśnie.
Tak zatytułowaliśmy ten odcinek. Jak ono będzie? Taka ta miedź z taką pieczątką Jarosław Skrobacz.
Jaka ona będzie, to wiecie co panowie, jaka będzie, to ja mówię, no można buńczuczne wypowiedzi składać i obietnice i tak dalej.
Może.
Myślę, że to nie na tym polega. Ja wiem, do czego będziemy dążyć.
No to do czego?
Na pewno będziemy chcieli grać tak, żeby porywać publiczność, żeby ta publiczność przychodziła, żeby sprawiać radość tym kibicom, dla których gramy, czyli ta gra nasza, ten styl gry nasz, żeby był porywczy momentami, żeby rzeczywiście ta gra mogła się podobać, żeby ten kibic z chęcią przychodził i oglądał ten zespół. Oczywiście, że tak, wiąże się to z dużym ryzykiem, prawda, bo u nas to tak jest, że chcesz grać bardziej do przodu, odkrywasz to tyły, nawet słaby zespół broniący się gdzieś tam jedną, drugą, trzecią akcję wykorzysta twój błąd i tak dalej. Na pewno tak jest, ale będziemy mnóstwo pracować nad tym, powiem, oczywiście tą swoją grę defensywną gdzieś chcemy organizować i będziemy organizować, ale myślę, że ta nasza praca, która tutaj będzie wynikała, czy wynika już nawet teraz przez te już 2 tygodnie tutaj tej naszej pracy, to tak podzieliłbym 70% dałbym na ofensywę. Myślę, że to jest odwrotnie niż u innych trenerów, bo myślę, że większość pracuje.
No 5 bramek w sparingu z Polkowicami już obejrzeliśmy.
Myślę, że większość pracuje nad defensywą i to ustawia. Tu chcemy grać tak, tak jak mówię, zawsze to jest coś za coś i nie chciałbym tu za bardzo się wychylać, bo mówię, czym więcej powiem,
Panie trenerze,
Kiedyś trener w jakimś wywiadzie, Maćku, w jakimś, jeszcze jedno tylko ode mnie, w jednym z wywiadów wyczytałem, że powiedział pan, że pan woli zremisować 2-2, 3-3 niż 0-0.
to wiesz.
Czyli to jest taka dewiza pana?
Tak, i zgadza się i wiecie panowie, nie? Bo bardzo często jak ja słyszę wypowiedzi, a bo cieszymy się, bo zagraliśmy na zero.
Na 0 z tyłu.
Oczywiście, że tak, no trzeba ileś meczów w sezonie zagrać na zero. Pamiętam kiedyś w Odrze Wodzisław, gdzie co roku tylko się myślało o utrzymaniu, to nawet mieliśmy policzone, że musimy 7-8 meczy w sezonie
Ileś to meczów na 0 zagrać? Tak, na 0.
na zero.
zagrać na zero, to wtedy mamy gwarancję utrzymania, tak?
I będzie gitara.
No więc jeśli tak byśmy do tego podchodzili, to tak, ja rzeczywiście wolę te 2-2, wolę te 2-2 niż te 0-0, smętne, schodzimy, tu 2-2 jest o czym rozmawiać, jest o czym jest rozmawiać, można rozmawiać o błędach, można rozmawiać,
Została jakaś historia z
Tak,
a tu
boiska, tak?
tak, tak.
0-0, no co, nikt.
Panie trenerze, ja bym chciał jeszcze podążyć ten temat, który Paweł rozpoczął, bo pan Andrzej Dadeło, właściciel Miedzi Legnica, wprowadzając pana jakby do klubu, powiedział, zespoły prowadzone przez trenera Skrobacza grają ofensywnie, agresywnie, z charakterem i są bardzo dobrze zorganizowane. Czy takie słowa Osoby zarządzającej tym klubem, które jakby ukierunkowują, że jednak ta Miedź pana, ta drużyna, wcześniejsze drużyny pana były ofensywne, agresywne, to w jakiś sposób będzie panu pomagać? To będzie jakieś takie carte blanche od właściciela?
To miłe, miłe słowa, bo to znaczy, że ktoś obserwował nas, ktoś docenił to, co gdzieś robiliśmy wcześniej. Ja myślę, że te cechy, które pan Andrzej Dadeło wymienił, to są cechy, które każdy trener by chciał widzieć w swojej drużynie. To są cechy, bez których dzisiejsza piłka no, nie funkcjonuje, bo jeśli popatrzymy nawet na mecze ostatnie, gdzieś tam Bayernem wszyscy się zachłystujemy i widzimy, jak to jest, ale zobaczymy, jaką tam ogromną pracę wykonują zawodnicy o ugruntowanej renomie, nie wiem, Müller, Lewandowski, którzy przebiegają mnóstwo kilometrów na ogromnych prędkościach. Myślę, że ta piłka ku temu zmierza. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie pokazywali charakteru, bo to, ja mówię, może mecz nie wyjść, może nam rzeczywiście wszystko się burzyć, może przeciwnik nas rozbijać, ale trzeba zostawić to zdrowie na boisku, bo tylko wtedy będziemy docenieni, dowartościowani. Jeśli ty schodzisz z tego boiska i mówisz, a ja jeszcze mógłbym grać drugi mecz, no to nie, no to nie chciejmy takich zawodników, chciejmy takich, którzy wyjdą, którzy zostawią na tym boisku zdrowie i nawet jeśli te umiejętności są mniejsze, ale pokażmy ten charakter. Myślę, że to jest no, tym, do czego trzeba budować ten zespół. Mówimy, że w tej naszej pierwszej lidze jest mnóstwo takich zawodników, o których mówi się, bo oni tego, a to nie są wcale rewelacyjni piłkarze, mówię pod kątem technicznym, pod kątem taktycznym, ale mają to zdrowie, biegają, walczą. Jeśli do tego jeszcze potrafią grać w piłkę, to nie grają w pierwszej lidze, grają w Ekstraklasie.
Trenerze, ta taka śląska etyka pracy, to co pan przed chwilą powiedział, to tak można chyba w jednym zdaniu to streścić. To jest coś, czego dotychczasowej Miedzi trochę brakowało, a pan chce tutaj właśnie zabrał ze sobą z Górnego Śląska na Dolny.
Nie, nie będę tutaj, nie chcę tu zupełnie, absolutnie nie będę gdzieś tam wracał do tego, co było.
Właśnie te zasady, które będzie pan tu wpajał w szatni?
To myślę, że my zupełnie, zupełnie inaczej. Mamy naprawdę, mówię, tu akurat Miedź to jest taki zespół, który posiada tych piłkarzy z dużymi umiejętnościami. Trzeba tutaj to wszystko wyważyć odpowiednio. Ten balans na tym boisku musi być i ci zawodnicy dobrze technicznie, którzy tutaj są, przecież to są zawodnicy właśnie, którzy tu mają ogromną przeszłość ekstraklasową i oni udowadniali, że to są właśnie ci chłopcy, więc myślę, że tutaj naprawdę ten potencjał jest ogromny i tutaj jest odwrotna ta proporcja, co mówiłem wcześniej o ogólnie pierwszoligowcach, to tutaj mówię odwrotnie.
Ale...
Tu są zawodnicy bardzo dobrzy, do tego jeszcze trzeba dołożyć ten charakter.
No właśnie, panie trenerze, Paweł, pozwolisz, w naszej aktualnej przez pana budowanej Miedzi mamy mniej stranieri, a zdecydowanie więcej zawodników z naszego kraju.
Oczywiście, proszę bardzo.
To jest pana filozofia na dobrą komunikację w drużynie, czy absolutnie pan jakoś nie przywiązuje do tego uwagi?
Bo jak sobie porównamy tę Miedź z tamtego sezonu i tę, no to faktycznie te proporcje nam się zmieniają
Ja myślę, że tak.
No bodajże zostało trzech obcokrajowców.
tutaj.
Zgadza się. Ja na pewno, znając ten zespół wcześniej, oglądając, no co tu dużo mówić, olbrzymie wrażenie sprawiał Marquitos i wyrastał umiejętnościami swoimi ponad tą ligę, tak.
Ponad ligę.
Także to można oczywiście powiedzieć. Jeśli tutaj pojawiły się jakieś problemy, jeśli słyszymy, że Marquitos więcej czasu nie trenował niż trenował, że na mecze wychodził nie trenując w tygodniu. Mam taką troszeczkę, no taką, można tak zrobić raz, można tak zrobić drugi raz, no ale myślę, że na dłuższą metę no to nie może funkcjonować, bo no z szacunku nawet dla reszty tej szatni, z
U trenera by to nie przeszło.
Oczywiście.
szacunku dla reszty chłopaków, no jeśli ja widzę, w tygodniu robię wszystko, chcę zostawić zdrowie, chcę się pokazać, żeby wyjść na mecz, a tu już jest to jedno miejsce dla kogoś, kto rzeczywiście jest bardzo dobrym piłkarzem, no ale no nie wygląda to dobrze. Myślę, że nie służy to też tej atmosferze. Ta uczciwość jednak mimo wszystko powinna być i stąd tak czy zawodnicy, na pewno łatwiej zawodnicy. Ta grupa tych zawodników, którzy są, myślę, że to są zawodnicy wszyscy, o których zbieraliśmy opinie, o których wiemy, jacy są z charakteru, wiemy, że to są zawodnicy, którzy chcą pracować. To nie są zawodnicy, którzy są wypaleni, chcą tutaj tylko w Miedzi, w fajnych warunkach dograć do emerytury. Nie, ja myślę, że każdy z tych zawodników ma jeszcze swój cel, ma swoje ambicje, niektórzy chęć udowodnienia czegoś i na tym to powinno funkcjonować i mam nadzieję, że właśnie tak będzie.
Jeżeli chodzi o te transfery, bo tych transferów mieliśmy sporo, rozpoczął Pan bardzo szybko i sprawnie, jak widzimy, przebudowę tej drużyny. Czy chciałem tak zadać takie pytanie, czy ci piłkarze, których Miedź pozyskała na przestrzeni ostatnich 2 tygodni, to tam jest też Pana dotyk? To są zawodnicy, których Pan chciał?
To są zawodnicy, których obserwowaliśmy już wcześniej, nawet jeśli mowa o ostatnim naszym zakupie z Polkowic,
Mhm.
Bednarski.
o Bednarskim.
Tak, tak, Bednarski.
Tego zawodnika znam już od 3 lat, gdzieś pod kątem innego klubu go nawet gdzieś tam obserwowałem.
Mhm. Tak, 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 tak.
Tu zawodnicy nasi ze Śląska, Szymon Matuszek, Kamil Zapolnik, Damian Trąd, to są wszystko zawodnicy doskonale znani, doskonale prześwietleni, wiemy co, jak i tak jak mówię, to są chłopcy, nie wiem, Krzysiek Danielewicz, nawet wracający, który gdzieś już tutaj raczej nie miał, wydaje mi się tak przynajmniej, gdzieś tam jakiegoś szansy powrotu.
Trąd. To trener doskonale ich zna. A teraz dostanie drugą szansę.
Teraz dostanie tą szansę, bo ja uważam, że Krzysiek to jest bardzo dobry piłkarz, który potrafi grać. To, że on w Warcie nie wywalczył podstawowego jakiegoś tam miejsca, miał rywalizację z Trałką, z Kupczakiem, z dobrze grającą Wartą, doszedł zimą.
To nic nie znaczy, tak, tak, tak.
Ciężko to nawet ocenić, ale widzimy, jak pracuje na treningach, widzimy, jaki to jest chłopak, więc te transfery, tak, jak najbardziej wszystkie, zresztą tutaj taką jasną deklarację gdzieś tam razem w rozmowie takiej, powiedzmy, wstępnej z panem Andrzejem Tadeło gdzieś tam mieliśmy, to jest takie zapewnienie, no, że nic tu się nie będzie działo bez nas, bez naszej akceptacji, więc Myślę, że na razie ta współpraca wygląda wręcz, no nie mamy nic sobie do zarzucenia, myślę, także jest dobrze.
Trenerze, pytaliśmy już, jaka będzie Miedź, sporo już pan opowiedział, a jakie, zadamy to inaczej to pytanie teraz. Jaka będzie Miedź taktycznie, jakie będzie ustawienie Miedzi? Ma pan swoje ulubione ustawienie, bo tak mniej więcej, tak Jastrzębie to takie 1-4-5-2, 1-4-5-1 bardziej.
No myślę, że takie Jastrzębie to było,
Czy ten jest zwolennikiem takiej większej elastyczności może zmienia ustawienia w trakcie gry?
A zarazem piłkarze, z którymi z panem pracowali, niektórzy mówią, że potrafi pan zagrać nawet 4-3-3, bardzo ofensywnie, więc jaki jest tak naprawdę przepis Jarosława Skrobacza?
no myślę, że to ustawienie takie ofensywa 4-3-3, defensywa przechodzące z 4-3-3 w 4-5-1.
Płynne.
No często tak jest, no jeśli przeciwnik...
Ale tak często jak Julian Nagelsmann nie zmienia pan ustawienia w trakcie gry. <laughs>
Nie, ale myślę, że to sytuacja na boisku warunkuje, bo panowie, no jeśli gra się z przeciwnikiem, który ma problem w rozegraniu, gdzie widzimy, że nie wiem,
To trzeba reagować.
To się reaguje.
jeden ze środkowych obrońców ma problem z wyprowadzeniem, no czyli ustawia się tą grę gdzieś tam na niego, atakuje się wyżej, zmusza się przeciwnika, żeby do niego grali i wtedy to są jakieś tam sytuacje taktyczne, ale jeśli ten przeciwnik na tyle jest dobry, potrafi tą piłkę wyprowadzić w zagęszczeniu gdzieś, no trzeba niekiedy cofnąć się na tą swoją połowę i tam przejść nawet do tego 4-5-1 i tutaj sobie czekać.
To się reaguje.
Ale ogólnie z założenia ci dwaj skrzydłowi to będą zawodnicy bardzo mocno grający do przodu i również liczę na to, że boczni obrońcy to też będą zawodnicy, którzy będą w meczu wykonywać kilkanaście dośrodkowań, kilkanaście razy wejdą w te wolne przestrzenie do przodu, czyli tymi bocznymi sektorami też na pewno będziemy chcieli zdobywać ten teren. Także na pewno ta drużyna będzie chciała odebrać piłkę na połowie przeciwnika, nie będziemy czekać tylko na swojej połowie, będziemy chcieli zagrać wyżej, będziemy chcieli zagrać agresywnie momentami. Jak to będzie wychodziło w praniu, zobaczymy.
Trenerze, czy kadra jest już dopięta, czy jeszcze coś się wydarzy?
Myślę, że jeszcze można się spodziewać jednego nazwiska na pewno, a może i dwóch, trzech. To są już pozycje bardziej defensywne w tym momencie. Myślę, że tutaj tą ofensywę mamy ułożoną, myślę, że zamkniętą i tutaj już nie chcemy. Docelowo myślę, że ta kadra chcemy, żeby wyglądała takich 18, 19, może 20 zawodników. Do tego jeszcze plus dwóch, trzech młodych naszych stąd, bo nawet teraz mamy na treningu
Właśnie.
No więc właśnie, chcieliśmy o to zapytać.
bardzo fajnych chłopców. Już nie chcę tu mówić nazwiskami, żeby gdzieś tam sobie jeden czy drugi z nich nie pomyślał za dużo, bo to kilka dni, ale naprawdę bardzo fajni chłopcy i
Tak.
Panie trenerze, ale ja chciałem właśnie o to zapytać, o tych trzech.
Właśnie o to chcieliśmy.
Mamy te nazwiska, ale faktycznie jak pan nie chce, nie będziemy podawać. Proszę powiedzieć, czy to jest, to będzie jakiś program systemowy, pan będzie zapraszał tych ludzi z akademii na takie treningi? To nie jest jednorazowy pokaz, bo my przerabialiśmy w Legnicy takie jednorazowe wśród nowych trenerów pokazówki, że zapraszało się i później ten chłopak jeden albo drugi przepadał. Jak pan w ogóle wyobraża sobie współpracę z akademią?
Ja widzę to właśnie tak, jak powiedziałem. Osiemnastka do 20 zawodników tych kontraktowych, którzy są i dajemy szansę tym chłopakom 22, 23, docelowo 24. Mówię cały czas o zawodnikach do pola. Więc to jest ta kadra, którą widzimy. W tym musi być trzech, może czterech momentami zawodników naszych młodych z drugiego zespołu. Na pewno będziemy ich zapraszać z założeniem takim, że przychodzą na 2 tygodnie, obserwujemy, patrzymy co, jak, kogoś tam sobie wybieramy, po jakimś okresie wymieniamy, to przychodzi ktoś następny, ale docelowo z takim założeniem, że któryś z nich zostaje i już jest tutaj na stałe. I takich będziemy szukać i tak myślę, że już po 2, po 3 miesiącach wyklaruje nam się, że przynajmniej tych dwóch zawodników dołączymy na stałe. Ja mówię, na dzisiaj już bym gdzieś tych dwóch miał, bo gdzieś tam spodobali się i wpadli w oko rzeczywiście, ale mówię spokojnie, jeszcze musimy przejrzeć następnych dwóch, trzech, tych, którzy są polecani przez trenera Robaszka, którzy są tutaj polecani przez dyrektora. Bardzo duża rola, nie ukrywam, tutaj Wojtka Łobolińskiego, z którym bardzo gdzieś tutaj liczymy na to, że tych młodych nam pomoże i na razie te nazwiska, które gdzieś tam wskazuje, to bardzo zna wszystkich, także mówię o wiele łatwiej.
Panie trenerze, pan będzie starał się, nie to że ingerować, bo to złe słowo, ale będzie chciał mieć pan wpływ na przykład na taktykę tego drugiego zespołu, na grę, na ustawienie?
Wiecie co panowie, myślę, że to troszeczkę jeszcze za szybko. My <laughs> będziemy mieli sporo czasu teraz musieli poświęcić na siebie. Oczywiście, że docelowo, no bardzo fajnie by było, gdyby zawodnik, który schodzi z pierwszej drużyny,
Tak. Wypracowany był
Poznawał ten...
idzie grać do drugiej i gra w tym samym układzie.
system.
Ale panowie, no dzisiaj, w tych dzisiejszych czasach, gdzie jeszcze cały czas, mówię, ta pandemia, ten koronawirus, gdzie my mamy problemy z tym, żeby przekazać tego zawodnika, bo on przechodzi tam, no ryzyko, że gdzieś tam się zarazi ktoś, że znowu cały zespół będzie na kwarantannie, to na razie jest tak wszystko odległe, tak wszystko trudne do zaplanowania, że myślę, że no za szybko o tym mówić, ale na pewno tak bym chciał, żeby i zespół najstarszych juniorów i drugi zespół, żeby grały w systemie takim jak pierwszy zespół, żeby ta płynność przejścia była. Są kluby gdzieś tam na zachodzie, którzy od najmłodszych lat i wszyscy
Tak.
Jeden system. No normalność.
znają, wszyscy wiedzą. Jest łatwiej wtedy temu zawodnikowi, ale też z drugiej strony, panowie, wiemy, jak u nas to się wszystko odbywa. Gdzieś tam trener w rezerwach jest 3 miesiące, już go nie ma, pierwszego trenera po 3 meczach ktoś zwalnia. Także to na pewno jest ciężkie, trudne do wprowadzenia. Niemniej myślę, że taki model byłby fajny.
Mhm. Trenerze, wracając do pierwszego zespołu już do Fortuna pierwszej ligi, rozpoczyna pan w pewnym komforcie, z pewnym komfortem, którego pana poprzednicy ostatnio tutaj w Legnicy nie mieli, ponieważ bodajże nie wiem, kiedy tam odpalicie ten odcinek, ale <laughs> gdy rozmawiamy z trenerem, to jest tydzień do ligi i jeszcze nie padła ani jedna deklaracja na temat z ust właściciela klubu, czy też pracownika, o co w tym sezonie gramy.
O co w tym sezonie gramy tak naprawdę?
Inaczej, nie pada deklaracja, że gramy o awans. Przez ostatnie kilka lat w Legnicy obowiązywało Ekstraklasa albo śmierć, no to nawiązując do słynnego hasła z Katowic, tak?
Panowie, ja tam wtedy byłem i jak wyszedłem, pamiętam na tę prezentację i zobaczyłem ten napis, mówię, gdzie ja jestem, nie?
No może, ale to nie chciałem tego <laughs> nie chciałem tego poruszyć, że trener tam pracował, ale skoro trener sam się przyznał, tak, to trener zna doskonale tą atmosferę.
<laughs> Także,
W Legnicy może nie było aż takich haseł, <laughs> oczywiście Ekstraklasa albo śmierć, ale były jasne deklaracje przed rokiem, że gramy o awans. Wcześniej ten awans był, ale w poprzednich latach cały czas graliśmy o ten awans. Teraz właściciel klubu unika takich jasnych deklaracji, jest większy spokój, cisza. To chyba dobrze. To znaczy inaczej, to chyba tylko pozazdrościć trenerowi pracy w takich warunkach.
no chyba dobrze. Panowie,
Bez takiej napinki, bez pompki.
nie wyobrażam sobie jednego, że my jako zespół, ta szatnia, która tu jest budowana, ci zawodnicy, którzy przyszli, my, że my jesteśmy zespołem, który nie ma swoich celów, swoich ambicji. My te cele mamy, my te ambicje mamy. Jaki może być cel grając w lidze? No chcesz wygrywać wszystkie spotkania. Jak wygrasz wszystkie spotkania, awansujesz, no nie ma siły. My chcemy też, my chcemy każde spotkanie wygrać. Na pewno będziemy chcieli, będziemy robić tak, żeby przygotować się do każdego spotkania jak najlepiej, żebyśmy wychodzili najmocniejszym składem na dzień meczowy. Czyli będziemy robić wszystko, żeby zdobywać punkty. Ale jest też jeszcze druga strona tego medalu. Podejrzewam, że cała reszta ligi
Jest przeciwnik.
Ma podobne plany.
ma podobne plany.
No.
Biorąc pod uwagę, kto myśli o utrzymaniu, no może znajdziemy w tej lidze na teraz, że tam 3-4 drużyny powiedzą, my gramy o utrzymanie.
Może będę myślał.
Ale podejrzewam, że 10-12 będzie takich, które gdzieś tam sobie po cichu myślą o tym, że będą walczyć o awans. I to jest chyba cała odpowiedź.
No i ta liga taka jest.
Poza tym liga jest przewrotna. Ich taki Chrobry, który walczył w tamtym sezonie o
Liga jest...
A tam Chrobry GKS Jastrzębie.
utrzymanie, nagle. <laughs> No
GKS
No GKS Jastrzębie
właśnie.
Jastrzębie był w strefie barażowej, a pod koniec walczył
oczywiście, że tak. Tak.
Włączył się tak.
o utrzymanie.
A pod koniec walczyło o utrzymanie i to jest ta kwestia, że tam rzeczywiście nie ma tych jasnych reguł i rzeczywiście drużyny słabsze.
<laughs> Tak.
I zresztą pamiętam, to co tu dużo mówić, no Wigry też pamiętam grały z Miedzią i
Ale trudno nie odnieść.
Tak, tak.
cudem wywieziony remis w ostatniej minucie tam gdzieś.
Tak.
Także takie spotkania też.
Ale trudno trenerze nie odnieść wrażenia, że tak tutaj taka atmosfera w klubie panuje, że okej, nie składamy głośnej deklaracji, gramy, ten nowy trener buduje nową drużynę. Oczywiście wiadomo, że Miedź zawsze to będzie gdzieś tam grała o ten awans.
Tak.
Natomiast jeżeli w tym sezonie nie awansujemy, tragedii nie będzie. To spróbujemy powalczyć w przyszłym sezonie. Tak też, przynajmniej my tak to wyczuwamy.
No, wie pan co?
No może tak, może tak jak na to spojrzymy, to tak, ale no jedno jest pewne, my musimy widzieć już po jesieni, w jakim kierunku ten zespół zmierza, tak? Czy te ruchy kadrowe, które poczyniliśmy, czy one są już wystarczające, czy jeszcze znowu jedno, dwa nazwiska trzeba będzie uzupełnić.
Korygujemy.
Ale liczę na to, że to już będą tylko jedno, dwa, może trzy nazwiska. Chciałbym, żeby doszło do jakiejś takiej stabilizacji. Bardzo w to wierzę, że ci zawodnicy, którzy przyszli, że oni potwierdzą to, że ten wybór ich i ich też wybór w drugą stronę, że oni wybrali Miedź, że jest dobry, trafiony i wtedy jestem też przekonany, że to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Czas pokaże, tak jak mówię, jest przeciwnik, jest boisko, to wszystko weryfikuje, ale trzeba być dobrej myśli i wierzyć w to, że po prostu będzie dobrze.
Jasne, panie trenerze, Paweł, mogę? Jedno z ostatnich pytań. Kto będzie faworytem w tej, umówmy się, nieprzewidywalnej lidze?
Nie mówię teraz o Miedzi,
No, poza Miedzią, poza Miedzią.
I wydaje się, że bardzo wyjątkowo mocnej pierwszej lidze w tym sezonie.
Nie wymieniam Miedzi, na pewno silny będzie ŁKS, na pewno silna będzie Arka Gdynia, ci spadkowicze, nie wiem, co tam się wydarzy w Koronie, jak tam to będzie dalej wyglądało, ale też nie lekceważyłbym ich, bo to jednak po spadku różnie.
W Koronie.
Tradycyjnie silna, bardzo mocna organizacyjnie Termalica, to na pewno będzie znowu zespół z
Zawsze z ambicjami, prawda?
Tak.
ambicjami. Tychy to samo. Duża stabilizacja, wymiana trenera. Znowu kilka nazwisk uzupełnione, więc myślę, że Tychy też będą bardzo mocno się liczyły. Zobaczymy, co Beniaminkowie, tak? No zobaczymy, co Widzew, Łęczna z olbrzymimi
Łęczna.
Tacy tłuści
ambicjami.
Tak, tak.
Beniaminkowie są w tym roku.
Tak, także myślę, że śmiało, jak gdybyśmy... Stomil ma swoje gdzieś tam jakieś ambicje. Gdybyśmy tak zaczęli liczyć, to tak jak powiedziałem, no 10 zespołów przynajmniej, które mogą powiedzieć, że ten awans jest w ich zasięgu.
Będzie ciekawie.
Kochani, jak widzicie i słyszycie, z trenerem Jarosławem Skrobaczem moglibyśmy tutaj spokojnie jeszcze z dwie, trzy godzinki porozmawiać, ale nie da rady.
No chyba że słońce by nam tutaj...
Tak, ale nie da rady, ponieważ choćby z tego prozaicznego powodu, że zaraz baterie się nam wyczerpią, także panie trenerze, ślicznie, ślicznie dziękujemy za wizytę w naszym programie, na pewno nie pierwszą, będziemy się spotykać częściej i przekazywać pytania też naszych widzów trenerowi. Maćku, ty zacząłeś ten program przypominając osiągnięcie trenera o tym awansu z trzeciej do pierwszej ligi, to tak, czyli po prostu no, brakuje w pana CV tego awansu do Ekstraklasy. Tego panu życzymy i na to liczymy.
<laughs> Trzymamy kciuki.
I trzymamy kciuki. I jeżeli nie w tym sezonie, to w następnym. Także trzymamy się tej oficjalnej doktryny, że nie pompujemy balonika.
A ja dodam jeszcze, panie trenerze, zdrowia życzymy, bo ten sezon może być mocno nieprzewidywalny, jak wszyscy wiemy, więc przede wszystkim zdrowia i róbcie swoje i będzie dobrze.
Ja też, ja dziękuję i Wszystkich kibiców Miedzi serdecznie z tego miejsca chciałem pozdrowić i zaprosić na stadion Miedzi. Też dla nas tej życzliwości, a niekiedy też tego zganienia, jak trzeba będzie, bo to wszystko jest potrzebne.
Ma to trener jak bank.
<laughs>
<laughs> Trenerze, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy, pozdrawiamy Was.
Pozdrawiamy, hej Miedź!